Chciałbym dzisiaj porozmawiać z wami na temat, który gdzieś od rana się przewija i będziemy kontynuować ten temat, czyli powiemy sobie o młodzieży, powiemy o rozwoju dziecka, powiemy o czymś, z czym ja się staram zajmować na co dzień od 15 lat, począwszy przez ulicę jako street worker, przez imprezy jako party worker, przez ośrodki wychowawcze, ośrodki socjoterapeutyczne ze skazaną młodzieżą, aż do szkół i różnych innych placówek, łącznie z indywidualnymi terapiami. Pierwszy mit najpierw obalę, zanim to puścimy, bo tutaj dzisiaj wielokrotnie padało, że jest fala, że jest dużo samobójstw, ola Boga rety. Nie. Znaczy jest dużo, bo nawet jedno to jest za dużo, natomiast jest tendencja spadkowa. Pierwszy raz od dawien dawna jest mniej niż było w poprzednim roku. I nie róbmy z tego czarnej wołgi. To, że jest bardzo dużo, bo jest, nie znaczy, że jest tendencja wzrostowa, bo jeżeli porównamy sobie poprzednie lata, gdy rok do roku było 70% wzrostu, ja jestem z Warmii i Mazur, u nas w jednym roku był wzrost samobójstw o 550%. I to okej, wtedy było ola Boga rety. Natomiast w tym momencie dzięki zastosowaniu pewnych metod pracy udało się to zminimalizować. Są też rekomendacje bardzo dobre, więc jakby nie chciałbym, żeby to wybrzmiało, że wszyscy spłoniemy, zginiemy i w ogóle nikogo nie będzie na tym świecie, nie? To jest jedna sprawa. Druga sprawa, słuchajcie, fajnie, że jesteście. To, o czym mówimy, czyli samobójstwa, one nie mają przyczyny. To jest zlepek różnych historii całego życia ludzi. To jest tak jak ze szklanką czy z drewnem na opał, że nosimy, nosimy to drewno i któreś drewienko spowoduje, że to się będzie już za ciężko i wszystko spadnie. I tak to się dzieje, dlatego też z tej piosenki można z teledysku wnioskować, że jakby nie zawsze znajdziemy taką osobę, która pomocy potrzebuje. I teraz uwaga, wejdziemy troszkę w ten temat głębiej, bo co się składa na te drewienka, które my nosimy? Po pierwsze, no pomijamy alkohol w ciąży, pomijamy, tak? Jeżeli ktoś to będzie chciał, słuchajcie, ten teledysk czy jakieś materiały, bo ja nie puszczam slajdów, po prostu napiszcie mi SMS-em, ja za chwilę podam swój numer telefonu, swój adres mailowy. Ja wam wyślę to wszystko, co chcecie, dzwońcie do mnie. Jak napiszecie do mnie SMS-a o treści dziadu, to zawołam, to zadzwonię szybciej. Jak się ktoś przejęzyczy, napisze debilu, też uznam. Bo i takie historie życie zna, <laughs> wybaczam. No. I teraz słuchajcie, pierwsza sprawa, dlaczego tak się... Wychowanie. Kojarzymy, jak dzieci były małe? To zróbmy sobie quiz. Ja będę zaczynał zdania, wy je kończcie, dobra? Nie biegnij, bo. Załóż czapkę, bo. Nie wchodź na szafkę, bo. Uważaj, jak idziesz przy szosie, bo.
O, i samochód cię przejedzie, nie? Zobaczcie, cokolwiek ten mały człowiek zrobi, zginie. I dopiero co się urodził i już wie, że jest dramat. Bunt dwulatka kojarzymy? O, a nauka nie kojarzy. Nie ma czegoś takiego jak bunt dwulatka. Jak dziecko ma 2 lata, jego mózg wchodzi w autonomię. Chce podejmować decyzje, jest ciekawy świata. Tworzy się mu milion połączeń na sekundę. Według NASA 95% kreatywności dziecko wtedy ma, my mamy około 3%, więc jakby to nie jest tak, że musimy się zniżyć do poziomu dziecka, tylko musimy się tam wzbić, <laughs> żeby cokolwiek ogarnąć. I potem to dziecko ogarnia sobie życie. Oczywiście tutaj nie chciałbym się oczyć na telefony, ale muszę. <laughs> Słuchajcie, telefony. Co powoduje telefon? Fizycznie hipokamp jest mniejszy, sieć spoczynku, to jest sieć funkcyjna mózgu, przestaje się rozwijać, to jest podobny objaw jak u dzieci z autyzmem. I tak to mniej więcej wygląda. Potem dziecko się rozwija i uwaga, do 7 roku życia mózg działa na falach teta, czyli mózg działa tak, jak byłby zahipnotyzowany. Czyli dziecko pożera świat, wszystkim jest zafascynowane, dziecko uczy się języków, dziecko normalnie to jest taki imperator. I to jest fantastyczne. Dlatego się często mówi, że do 7 roku życia jest wychowanie, a potem jest resocjalizacja. Bo kończą się fale teta. Niektórzy mówią też, że do 3 roku, <laughs> tak? Bo wtedy już mózg jest taki w miarę ukształtowany i tylko będzie się rozwijał i uszlachetniał. I teraz dlaczego o tym mówimy? Ponieważ ten okres życia dziecka jest najważniejszy. I niestety, ale bardzo dużo błędów na tym etapie życia jest. Ja jak prowadzę szkolenia dla OPS-ów, czy gdzieś tam PCPR-ów, czy innych instytucji, które pracują z dziećmi i z rodzinami, zwłaszcza dysfunkcyjnymi, to bardzo często to poruszamy, jak te modele można naprawić, co można zrobić, żeby zminimalizować ryzyko, nie? Albo żeby te wpływy były mniejsze. I za chwilkę powiem oczywiście jak. I teraz idziemy dalej. Dziecko 7-12, dziecko, które jest zafascynowane wszystkim, dziecko ma dużo pasji, dziecko wszystko uwielbia, ale zaczyna być markotne. <laughs> Zaczyna troszkę to życie mu doskwierać, ponieważ się szybko nudzi. Chyba że nie miało smartfonów, to się mniej nudzi, natomiast tu już nie chodzi tylko o smartfon, tylko chodzi o relacje z rodzicami. O zwykłe powiedzenie kocham, o przytulenie, oksytocyna. Zobaczcie, w czasach prehistorycznych, takie lata 90., <laughs> jak nie było smartfonów, to na problemy bardzo fajnym rozwiązaniem było przytulenie. Dlaczego? Ponieważ wytwarza się oksytocyna. Oksytocyna, hormon bliskości. I oksytocyna powoduje wzrost też endorfin, blokuje dopływ kortyzolu i takie tam jeszcze bełkoty naukowe. Natomiast w skrócie, jak dziecko jest przytulone, dziecko jest zaopiekowane. Nie? Wspólnie spędzany czas, ja teraz badałem dzieci, jak jeżdżę po szkołach, dzieci robią takie prace rysunkowe i tak omawiamy sobie potem te prace i kilka tysięcy takich prac już zrobiłem i analizując je, Nie widzę rodziców w procesie wychowania. Nie widzę. Wyparowali, wzięli. Nie widzę, widzę rodziców jeszcze w marzeniach, nie? I bardzo często pracując ze szkołami, które są gdzieś tam trafione różnymi problemami, rozmawiając z rodzicami, to tak, jak dzieci ogarną, damy iPhone'a, damy coś tam. Nie, przytul. Jak rozmawiam z dziećmi, co chcecie w nagrodę? Czas z rodzicami. I zobaczcie, to jest klucz, który jest. Dlatego też Janusz Korczak był takim fenomenem, bo on poświęcał coś, co miał najcenniejszego. Poświęcał czas. Nie? I to jest fenomen. I traktował dzieci jak ludzi przede wszystkim. I zwróćcie uwagę, dziecko sobie dojrzewa i dziecko jak sobie dojrzewa, zaczyna mu się w głowie robić troszkę problemów. Tak, to jest oczywiście naturalne. My oczywiście nie potrafimy też reagować na to. Bo jak dziecko powie, mamo, nienawidzę cię, to co my mamy w głowie? O ty zarazo, a ja cię pod piersią nosiłam, w brzuchu jak pasożyta. Normalnie nogi mnie puchli <laughs> wzięli, ledwo żyłam, chodziłam, sapałam, a ty teraz mi tak? I my już wiemy, co dziecku odpowiedzieć, tylko dziecko już nie pamięta, że to powiedziało. I dziecko wychodzi z pokoju, my już armaty wytoczone, a dziecko za to mama, kocham cię, co na obiad? I my, o ty gadzie, ja poczekam. Nie? Zobaczcie, my bardzo mocno się napędzamy, ale to jest rzecz bardzo ważna, bo teraz zobaczcie, skąd te problemy się biorą? My nie umiemy w emocje. Czy to, co się wokół nas dzieje, wpływa na emocje? Nie. No a jak tak, jak nie? Ja mówię, że nie, a ja mam mikrofon, to mam rację. <laughs> To jest taka moja zasada. Nie, zobaczcie, ja to wytłumaczę, żeby nie było, że tak po prostu powiedziałem, że mam mikrofon i chcę być kontrowersyjny. Jak masz na imię? Mariola. A ty jak masz na imię? Basia. Wykorzystam was. A ja jestem ciastkiem czekoladowym. I zobaczcie, patrzycie sobie na mnie w ciastkarni, to jest mój ulubiony przykład. Patrzycie na mnie i patrzy na mnie Mariola i mówi, o, ale ciacho. Nie, bo zobaczcie, ma pewne skojarzenia, jej się robi przyjemnie. Pod wpływem tych skojarzeń przyjemnych ona mnie kupi i zeżre. Ale jest też druga osoba w tej kolejce, która sobie myśli, ojoj, jak ja się strułam. Ja cały weekend przesiedziałam. Się śmiejesz, bo sobie przypominasz. <laughs> I zobaczcie, to w ten sposób działa, czyli nie to, co się dzieje wokół nas, tylko to, jak my to interpretujemy, ponieważ nasz mózg, tak, bo spłycając temat, o ludzie, a szef mnie wkurzył, oj, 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 ja będę zły. No nie do końca szef, nie? Zobaczcie, to jest brak kompetencji też emocjonalnych i rozumienia, bo my mówimy, o mamy emocje, złość, bla, bla, bla. Ale my nie potrafimy wytłumaczyć, czym jest ta emocja. Nie potrafimy wejść w to, dlaczego mózg tak interpretuje. I teraz zobaczmy. Wróćmy do tego, co było przed chwilą. Nie biegnij, bo Załóż czapkę, bo... I tak dalej. Czyli dziecko wie, że jest nic nie warte i zginie, a potem, ale ty uwierz w siebie. No jak? Jakiego mózg już na tych falach nie działa? To już senne wrati. <laughs> To już stara historia była. Do tamtego nie wrócimy. No nie cofniemy się w czasie. I to jest ten problem, dla którego w pewnych okresach życia dziecka, po 7 roku zwłaszcza, musimy więcej czasu inwestować w to, żeby być z dzieckiem. Żeby mu wytłumaczyć. Nie? Bo my, zobaczcie, przychodzi dziecko i mówi, o, la bogarety, nauczyciel mnie zdenerwował. No to kiedyś, nie chcę mówić za moich czasów, bo jakby, ale to by brzmiało tak, no jak zasłużyłeś, to oberwałeś. A teraz tak? Który? Socjalny nie dał ci solówki? Który? <laughs> Nie? Coś było, pokaż, nie? I zobaczcie, my zmieniając się, zmieniając cały światopogląd tego dziecka, że świat zewnętrzny decyduje o tym, co ono czuje, to jest taka piosenka bardzo fajna zespołu Kabanos. <laughs> Piosenka brzmi Hortensja chce być brzydka, nie zaśpiewam. Natomiast tam jest taki bardzo fajny wers. Jak się ubierzesz, jak pomalujesz, jak cię ocenią, tak się poczujesz. I zobaczcie, skąd to się bierze? No jak ty się zachowujesz, ludzie patrzą. Jak tak się będziesz zachowywała, to nie wybiorą cię. <laughs> Nie, tak akurat, <laughs> nie, to wiesz, nie będziesz miała kolegów, nie? To wtedy, o, zobaczysz, jak tak się zachowasz, nie? I dziecko cały czas ma pompowane to, że jego samoocena jest zależna. To jest tak jak z chwaleniem. Trzeba dzieci chwalić, ale umiejętnie. Jak dziecko święta, o, dziecko dostaje cymbałki i uderzy przypadkowym kijkiem w przypadkowy dźwięk. Pięknie, ty to chyba muzykantem będziesz. Nie, to dziecko nie są cymbałki, przypadkowo uderzył. Ale czy pięknie to jest pochwała? To jest komplement. Ładnie wyglądasz, to jest komplement. Ładnie dobrałaś tam, nie wiem, to górę do dołu. Ja tak jestem jednak, bazujmy nomenklaturą męską. Góra z dołem pasuje, nie? I jakby to jest pochwała, tak? Bo zgrałaś, nie? I zobaczcie, to jest bardzo proste, tylko my nie do końca to potrafimy, nie? I takie małe dziecko, cały czas komplementowane, uczy się czegoś takiego, co nazywa się motywacja zewnętrzna. I to jest rzecz bardzo zła. Dlaczego motywacja zewnętrzna jest zła? Czemu tak powiedziałem? Po pierwszym pytaniu pewnie nikt już nie powie, bo ja mam mikrofon, to mam rację. <laughs> Ale słuchajcie, motywacja zewnętrzna jest o tyle zła, bo jak skończą się bodźce i nagrody, to skończy się motywacja. Bo nie ma celu. Dlaczego dzieci chodzą do szkoły? Bo musimy. Jaka to jest motywacja? No dobra, bo jeden ze sklepów daje bony za świadectwa. To jak będę się dobrze uczył, dostanę 5 zł zniżki na iPhone'a.
Rodzicom budżet to podratuje z pewnością, nie? Ale zobaczcie, my cały czas w takim świecie żyjemy, że jest motywacja zewnętrzna. Jak coś zrobisz, to jest warunkowanie. Dam ci coś. Więc uwaga, jeżeli ktoś coś robi, liczy na coś. Nie? I to się zaczyna pewien problem, ponieważ jak nic nie dostanie, spadnie motywacja. A bez motywacji wewnętrznej dziecko nie ruszy. A czym jest motywacja wewnętrzna? To jest ten wewnętrzny kopniak. To jest tak zwany zenek. Tak, przedstawiam zenka. Zenek to jest autonomiczny układ nerwowy. Na kreskówkach to jest bardzo fajnie widoczne. To jest ten czarny diabełek, co siedzi na ramieniu. Bo ten biały to jest człowiek, a ten czarny to jest zenek. Zenek to jest autonomiczny układ nerwowy. I on uczy się poprzez naśladownictwo. I on działa automatycznie. On działa automatycznie, czyli to, co daje mu przyjemność, on z tego skorzysta. Tu jest zasada pierwszego neuronu. Czyli jeżeli damy w nagrodę dziecku telefon, no to dziecko będzie chciało telefon zawsze w nagrodę. I będzie płakało, żeby dostać telefon. Jeżeli dziecko chce czupa czupsa, a my mu nie damy czupa czupsa, to co się stanie? Dziecko będzie smutne. A co się stanie po chwili? Dziecko wpadnie w histerię, bo złość jest kolejną emocją po smutku. I co się stanie w dalszej kolejności? Dziecko nauczy się przejawiać emocje i zobaczy, że emocje miał prawo czuć smutek, miał prawo czuć złość, na tym kończymy temat. Ale my chcemy, bo ludzie patrzą. Więc dziecko płacze, nie płacz. Ale ja chcę czupa czupsa, nie płacz. Dobra, masz, ale pogadamy w domu. Jeszcze żeby pogadali w domu, to okej, tylko tam nie ma rozmowy, ale to już mniejsza z tym, nie? Badania pokazywały, wiecie, ile czasu rodzice spędzają z dziećmi na rozmowie konstruktywnej? Dziennie? Optymiści. 4,5. Naprawdę badania są na to. Tak, tak, bo tam jakby były badania, że dzieci 6 godzin w internecie, to dla porównania, jak ktoś zbadał, znaczy fundacja zbadała, 4,5 minuty. I teraz uwaga, zapętlamy to, co było wcześniej. 42% dzieci ma tablety do drugiego roku życia. Badania z 2016 roku. Teraz myślę, że około 80. To jest to, co kiedyś na konferencji mówiliśmy i to, co z Alicją powtarzamy zawsze. Ostatnią chwilą na profilaktykę jest szkoła rodzenia. To jest ostatnia chwila, żeby robić profilaktykę. Do żłobków, żłobki przedszkola, to już jest ten moment, gdzie dzieci już chcą, bo jest nocnik z podstawką na tablet, bo jest pieluszka z czujnikiem wilgoci. Są pralki piszące SMS-y do ludzi, że już skończyły. Jakby to kogoś interesowało. Ja myślałem, jak kupowałem, że pani mnie w konia robi. A ja jestem troszkę zacofany technologicznie. Ja tak zastanawiałem się zawsze, znaczy zawsze wtedy się zastanawiałem, co pralka może chcieć ode mnie, że będzie do mnie pisała. <laughs> Nie? I wiecie, to jest ten bardzo, bardzo ważny aspekt życia. Co, macie taką?
Przydało? U mnie jak jest cicho w domu, to się skończyło prać, wiesz? <laughs> Ja żyję bardzo prosto. <laughs> Możemy spokojnie rozmawiać, drzwi do łazienki otworzyć, jest petarda, skończyło się pranie, nie? Ale od tego to moja żona jest specjalistką. Ona to jest jej taki kącik, plac zabaw taki. I teraz słuchajcie, to co jest bardzo ważne w tym wszystkim, co my sobie tutaj mówimy. Cały czas kręcimy się wokół dziecka i jego potrzeb. I cały czas troszkę prześmiewczo, ale pokazujemy coś, co nie zażarło. I teraz co zrobić? Patrzę też na zegarek. Co zrobić, żeby zażarło? Pierwsza sprawa, szkoły rodzenia. <laughs> Szkoły rodzenia. Druga sprawa, nauka dzieci w szkołach ponadpodstawowych o wychowania. Wychowania, szkoła rodziców w szkołach ponadpodstawowych. To powinien być oblig. To jest tak jak wiecie, zaświadczenie do bierzmowania czy coś tam, <laughs> tak? Ale to musi być, słuchajcie, musi być coś takiego. Kolejna sprawa, która jest bardzo ważna, najważniejsza, rozmowa. Wczoraj spotkaliśmy się tutaj z młodymi ludźmi. Nie byli bardzo chętni do rozmowy, ale to, co gdzieś tam wydźwięk swój miało, to jest to, że oni chcą rozmawiać. I to jest to, co dajemy w klasach 0-3, w pracach, że dzieci chcą rozmawiać. Wiecie, jakie są marzenia dzieci na rodzinny weekend? Gra w piłkę, zrobienie pizzy, spacer. Poważnie, trzy najczęstsze. Spacer z dzieckiem. Zobaczcie, dziecko marzy o spacerze. Dziecko kompletnie nie chce konsoli. Nie? To my tak pokazujemy, nie? Pamiętacie takie, nie wiem jak u was było, moja mama zawsze mówiła, a jakby wszyscy z dachu skakali, to czy też byś skoczył? A teraz co się mówi? No ale wszyscy mają. Nie? A, wszyscy mają. I zobaczcie, mogą mieć pod warunkiem, że jest też rodzic, że mają też rodzica, że rodzic to nadzoruje. Tak, bo to wiecie, ja jestem trochę tutaj, jeżeli chodzi o to, bardzo takim ortodoksem, bo jeżeli nie damy dziecku, jak się urodzi, nie powitamy go chlebem, solą i kebabem, no to jakby, bo to później, <laughs> tak, bo jego organizm nie przetworzy, tak samo treści, które wpadają do jego mózgu. Mózg tego nie przetworzy. A jeżeli nie przetworzy, to będzie lipa. To, co dzisiaj rano było o tych kaczuszkach, kiedyś webinar robiłem o tych kaczuszkach na TikToku z pornografią, to jest mnóstwo tego. Mnóstwo takich sytuacji jest, ale dziecko już od 4. roku życia jest narażone na to. Jak my jeździmy, wiecie, już do przedszkola na próby samobójcze, do 1-3 klas na próby samobójcze. Już nawet policja zrobiła rubrykę w tym dużym Excelu swoim 0,6, co pokazuje, że już są próby w tym przedziale wiekowym. Tak? I nie ma dokonanych, niedokonanych. Jest albo próba, albo samobójstwo. Tak, żeby była jasność, nie? Czyli albo się ktoś odebrał sobie życie, czyli samobójstwo, albo jest próba. I teraz zwróćcie uwagę, co jeszcze robimy. Obserwujemy dzieci wszelkie zmiany.
I pierwsza pomoc emocjonalna, która jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ona pomaga, bo jeżeli ja widzę, że coś się zmienia, to ja jako dorosły powinienem zareagować i zapytać się. <laughs> Widzę, że coś się zmieniło. Tak, fakty. Widzę, że inaczej się zachowujesz. Widzę, że inaczej reagujesz na ocenę. Albo dowiedziałem się, że coś tam się stało, nie? I zobaczcie, to my mamy powiedzieć o swoich uczuciach. Nie wyciągać uczuć od dziecka, bo my też czasami lubimy. I to, co wczoraj też był taki fajny wydźwięk, my nie rozmawiamy z nauczycielami, bo boimy się konsekwencji. A dlaczego dziecko nie rozmawia z rodzicem? Bo boi się konsekwencji. Tak? Mamo, zrobiłem to i to. Na tydzień masz zakaz, nie wiem czego, oddychania, bez różnicy. Nieważne. Tak? To jak kiedyś było z czarownicami. Jak wypłynie, to nie była czarownicą, <laughs> a jak nie wypłynie, a jak utonie, to znaczy, że no to odwrot, ludzie, udar miałem. <laughs> To jest rewelacyjne alibi. To jest jedyny plus udaru, jak ktoś ma, że może wszystko zwalić. Ale tak, to w ten sposób działa. Nie? I teraz zwróćcie uwagę, kochani moi, na jeden bardzo ważny aspekt. Ta rozmowa to nie jest co u ciebie, bo skąd się bierze te 4,5 minuty rozmowy? Tak, przychodzi sobie Alicja do domu po szkole, ja rasowy ojciec, ale jak było w szkole? Dobrze. I już się skończyły tematy. A to dopiero 3 sekundy. Jeszcze wydębię, nikt się nie przyczepił, no dojadę do 10 sekund, bo się będzie musiała chwilę zastanowić. Nie? Tylko ja nie weryfikuję, czy to jest prawda, co ona mówi. Bo ona też ma swój taki, wiecie, proces wejścia. Tak? Ona wchodzi i mówi, tak, wszystko dobrze było, tak, nie jestem głodna i idzie do pokoju. Czasami można zrobić jakieś, podpuściłem rodziców, żeby zmienili pytania. I się okazało, że na zupełnie inne pytanie dzieci odpowiadają, że nie jestem głodna. Bo taki jest nawyk, bo taki Zenek podpowiada, że tą drogę z przedpokoju do pokoju trzeba przejść. Nie? I teraz zobaczcie, idziemy dalej. Co dalej? Bo my tak mówimy, o, nie ma specjalistów. No jeżeli nie ma specjalistów, bo nie ma, to jakie jest wyjście? Profilaktyka. No lepiej zapobiegać. A my psioczymy, że nie ma jak leczyć. No to na miłość boską. Zapobiegajmy. Nie? To jest to, co te 3 USB. Nie? 3.3.0. To słuchajcie, no to jest petarda, ponieważ my staramy się zabezpieczyć przed. Jest nawet taki program Fakty po faktach. A może w końcu nauczymy się przed faktami myśleć o nich. Bo to też była fajna umiejętność, nie? Że o, może coś się zadziać, nie? I teraz zobaczcie, jeżeli mamy taki obraz, że mamy sobie dziecko, mamy sobie rodzinę, to ta rodzina też może tych problemów nie widzieć. Zgadza się? Był teledysk. Szkoła może nie zobaczyć problemu?
Oczywiście, dlatego to nie jest złoty środek. To nie jest tak, że o, obejrzeliśmy teledysk i ja już wszystko wiem. No nie do końca. To bardziej działa w ten sposób, że ja będę gdzieś tam bardziej reagował i nie brał do siebie pewnych rzeczy. Takie rzeczy jak samobójstwa się zdarzają i tak jak mówiłem, one nie mają przyczyny i ten cały stan emocjonalny dzieciaków to jest rzecz, która jest odmieniana przez wiele przypadków, ale moim zdaniem troszkę pod złym kątem. Bo byłem na wielu konferencjach i my lubimy troszkę grzebać się w tych problemach. Zobaczcie, co u was? Stara bieda. A powiedzcie komuś pasmo sukcesów. No to już stracicie znajomych. <laughs> Nie? I tak samo jest tutaj, nie? Jak ci się powodzi, tak? Bo ty masz więcej krów ode mnie, ja nie chcę mieć więcej, ja chcę, żeby tobie zdechły. Twoja strata mnie będzie cieszyła. I tu jeszcze dochodzi błąd atrybucji, czyli my dopisujemy intencje. My przed tym, jak usłyszymy kogoś, będziemy słyszeli swoje myśli. Jeszcze mam 4 minuty. Ja wszystko kontroluję, Alicja. Spokojnie, usiądź. 3 głębokie. Jak przedłużę, też się nic nie stanie. Oczywiście nie przedłużę, bo idę dalej, ale zobaczcie, i my dopowiadamy za dużo. Dopowiadamy dużo za innych, ale też przypisujemy intencje. Nie, że o, dzień dobry powiedziałaś, ale nie szczerze. I nieważne, <laughs> czy szczerze, czy nie szczerze, ja sobie to dopiszę, nie? I to jest bardzo ciężki problem, tak? Bo mówicie hejty i trzeba pomagać ofiarom hejtu. Tak, ale sprawcom też, bo to są jednostki zaburzone. To jest wołanie o pomoc. Tak, jeżeli ja teraz kogoś hejtował, bo to tak mówi Zenek. Jeżeli ja kogo będę hejtował, Czarka, ja mu powiem, Czarek, ty tulipanie zgięty, to ja wiem, że Czarek powie mi o ty trawniku zdeptany, bo tak mu Zenek podpowie. Ja kiedyś, jak mnie hejtowali, ja pod każdym hejtem dałem serduszko, pisałem dziękuję, że jesteś. <laughs> No, rola terapeuty, wysłuchać. <laughs> Tak? I nie takie rzeczy się słuchało. I hejty przestały być, bo wiecie, to jest jak gra ze ścianą w piłkę. Graliście kiedyś ze ścianą w piłkę? Tak. Aha. Jak mnie nie wkurza? Tak, bo hejt jest po coś, bo to jest wyrzucenie śmieci z głowy. I jeżeli te śmieci będą w powietrzu, to nie będzie fajnie, bo ty musisz je wziąć. Więc jeżeli ja powiem do ciebie stokrotko zgięta, to ja liczę, że ty mnie obsmarujesz. A jak ty mnie nie obsmarujesz, to tak jak z ręką. Jakbym podszedł, wiesz, jak ja ci mówię, hej, to ty mnie kochasz, to jest syndrom sztokholmski, ale to na inne spotkanie. Może być, nie jest, bo jakby zbyt szybka diagnoza nie zawsze jest skuteczna. Ale jeżeli ja bym chciał wyciągnąć rękę, a ty byś mi jej nie podała, ja bym drugi raz się zastanowił bardzo, czy ci ją podać. I tak samo jest z hejtem, ale tak samo jest z pomocą dzieciakom. Proszę pani, chciałbym porozmawiać. Przyjdź za godzinę.
Nie przyjdzie. A skąd to się wzięło? Mamo, mam problem. Przyjdź zaraz. Wiecie, o co chodzi? To jest pewna analogia pokazująca stan. Ja nie mówię, że dorośli są winni całemu złu na świecie. Absolutnie nie. Ja tak nigdy nie powiedziałem. Ja nigdy nie powiedziałem, że rodzice nie kochają swoich dzieci, bo nawet jak dzieci zabierałem rodzicom, bo taką miałem niestety pracę, to ja nigdy nie powiedziałem, że rodzic nie kochał. Kochał tak, jak potrafił. I zobaczcie, jeżeli połączymy edukację, czyli profilaktykę takich zachowań z edukacją rodziców, jak pomagać dzieciakom, to będzie dużo łatwiej do ogarnięcia. I jeżeli te wszystkie połączymy zespoły, ale głównie profilaktykę, bo to musi być, to jest tak jak wakacje, to dramat, to mierzi mnie to, że w wakacje, kiedy jest najwięcej inicjacji z całym złem, wszyscy terapeuci szkoły są na urlopach. I rzadko która gmina ma wakacyjne dyżury. My jak w kilku zrobiliśmy, to zawsze był taki argument, a jak nikt nie przyjdzie? No to zobaczmy, kiedy wyjeżdżała straż pożarna <laughs> i w te dni, które nie wyjeżdżała, nikt nie pracuje, bo to jest koszt. <laughs> Tak? Nie potrzebujemy tego. Zróbmy tylko ochotniczą. Nie? I tak jakby możemy mnożyć, ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Opieka nad młodymi to jest rzecz ciągła. To nie jest tak, że problemy mają 2 miesiące wakacji. To nie jest tak, że czekamy, o ludzie do wakacji, potem nie będzie problemów. Nie, wtedy będzie dużo więcej, tylko my o nich nie słyszymy. I profilaktyka w czerwcu, maj, czerwiec, wrzesień, bardziej interwencja, to jest coś, na czym powinniśmy się skoncentrować i potem na tej fali cały rok iść w profilaktyce. I tutaj uwaga, to nie szkoła tylko, to też OPS-y. Ja teraz piszę artykuł, bo muszę <laughs> do końca miesiąca, o roli pracowników socjalnych i asystentów rodziny w przeciwdziałaniu samobójstwom. Mamy nauczycieli, mamy każdą grupę zawodową i marzy mi się, ale to jest moje marzenie, żeby odwiedzić chociaż online każdy powiat w Polsce i zebrać wszystkich socjalnych, wszystkich z PCPR-u i porozmawiać z nimi o tym przeciwdziałaniu. I teraz, żeby czymś miłym zakończyć, to wam podziękuję, <laughs> ale zadam wam też pracę domową. Dzisiaj, koniecznie na dzisiaj. Pierwsza sprawa o tym, co mówiłem, nie mówicie, nie rozmawiacie z dziećmi. Tak? Metoda Foucault nie działa na mężów, drogie panie. Czyli jak wejdziecie do domu i powiecie, widzę, kochanie, że nie wyrzuciłeś śmieci. Zmartwiło mnie to, ponieważ może świadczyć o prokrastynacji. <laughs> Porozmawiaj ze mną, proszę. To nie do końca zadziała, ale możecie próbować. Jakby ja nie neguję, może na waszych mężach to się uda. I zróbcie coś dla siebie. Koniecznie. Koniecznie dzisiaj. Jeżeli potrzebujecie, nie wiem, skierowanie do spa, <laughs> czy żeby dać mężowi do jubilera, to możemy wam z Alicją podbić, podpisać, że potrzeba, tak jak panowie potrzebujecie skierowania na wyjście z kolegami, też możemy takie zalecenie dać, bo to jest bardzo ważne, ale najważniejsza rzecz, którą chciałem zostawić, zawsze reagujmy. I teraz uwaga, wyciągamy telefony komórkowe bądź notatniki. Wszyscy. Chętni. Ty, Alicja, nie musisz. Też nie musisz.
I piszemy. 511 599 600. Jak mi wyślecie adres mailowy swój i napiszecie Nowy Dwór Gdański, dzisiejszą datę, ja wam wyślę materiały na temat ten, który rozmawiałem. Słucham? Oczywiście, że można. 511 599 600. I jeżeli będziecie czegoś potrzebowali, potrzebowały, ja tutaj jestem. Potem jestem pod telefonem, ale dziś do wieczora jestem i teraz można chwilę podejść, porozmawiać. Chyba że są pytania, to odpowiem. 3, 2, 1 nie ma. Dziękuję bardzo. Czas mu się skończył.